Hej, witajcie. Dzisiaj bardzo krótki, można powiedzieć short, prezentacja figurki firmy Kuźnia Fantastyki, aka Miniatures Forge. Co my tu mamy? Koalę siedzącą na skrzyni. Jest to seria, można powiedzieć, zwierzęcych towarzyszy. Mamy tu dość uśmiechniętą koalę. Ząbki, nawet są widoczne oczka. Łapa do nas radośnie ma łapką. Siedzi na skrzyni. I tak się zastanawiam, czy ta skrzynia, jakby jej się lepiej przyjrzeć, czy to nie jest jakiś mimik i czy to nie jest pułapka. No, ale nie mnie to osądzać. W każdym bądź razie widzimy, że skrzynia wygląda dość szczegółowo, fajna strukturka drewna. Tu pokazuję wam jeszcze raz wesołą twarz koali. No. Nie jest to raczej projekt bardzo ambitny, bardzo raczej do szybkiego malowania, nie wymagający wiele wysiłku. Będzie na pewno lekko, łatwo i przyjemnie. Możecie tą figurkę znaleźć na stronie internetowej Kuźni Fantastyki. Ten akurat model był dodawany jako gift za odpowiedni kod, ale również można go znaleźć. Tak więc zapraszam na stronę, a koala wkrótce pewnie będzie gotowa. Cześć, pozdrawiam. Obserwujcie modelarskie Kowadło dalej.